Zaprezentujemy Państwu nowy plac Auto Classic, który znajduje się przy drodze krajowej 28. Jest to wylot z Makowa Podhalańskiego. Jest tu kilka samochodzików, które są w sprzedaży i które czekają na odbudowę. Pierwszy to jest Chevrolet Corvette C3 Big Block z 68 roku. Tu znajduje nam się Oldsmobile Cutlass w kabriolecie. Dodge Charger 68 rok, Corvette C3 79 rok Coupe, Ford Mustang 67, jest to samochód do odbudowy dla klienta. Corvette C3 Cabrio 68 rok, pierwszy rocznik Corvette C3 i 74 Corvette Coupe. Również kilka samochodzików do odbudowy, policyjny wóz Ford, Chevrolet Camaro 81 rok i nasz złomek, czyli Ford F100 51 rok i następna korwetka C3 Cabrio 68. Zapraszamy jeszcze raz na spotkanie na naszym placu i do obejrzenia samochodów na żywo.